Witam serdecznie, moim gościem Dawid Dyląg, Brotiflex.
Witam serdecznie.
Dawid, wygrywacie dzisiaj dość ważny pojedynek z Green Power N S pięć do trzech. Co było dzisiaj wasze, po waszej stronie, że udało się te trzy punkty wysłać na wasze konto?
Myślę, że w drugiej połowie w końcu byliśmy skuteczni, co zaowocowało tym, że wygraliśmy, bo do przerwy było dwa jeden i nasza sytuacja w tabeli nie była ciekawa.
Jak się gra między Green Powersami a Brotiflexem, kiedy ty występujesz w swojej, byle, znaczy jak, kiedy występowałeś w byłym zespole Green Powersach, a dzisiaj musisz z nimi rywalizować?
Mamy same dobre wspomnienia z tamtej drużyny, jest dużo znajomych twarzy pozostało z tamtej drużyny, także miło było się spotkać na boisku.
Wiesz, czego mogłeś się spodziewać po drużynie przeciwnej? Tego się spodziewałeś, czy zaskoczyli cię dzisiaj czymś szczególnym?
Jeszcze raz, bo
Mogłeś się spodziewać gry tak naprawdę, bo znasz Green Powersów. Spodziewałeś się tego, co dzisiaj zastałeś, czy, spodzie-, czy, czy dzisiaj była jakaś niespodzianka, jeżeli chodzi o ich grę?
yy, niczym mnie nie zaskoczyli, wiedziałem, że yy, za czasów, jak jeszcze tam występowałem, sy-, symbolizowało nas to, że byliśmy dobrze w obronie i dzisiaj również w pierwszej połowie nie mogliśmy tych szyków obronnych przełamać, co udało się nam w drugiej połowie.
Co się stało, że w pierwszej części sezonu, w tych pierwszych kolejkach, Brotiflex nie zdobywał tyle punktów, na tyle, ile mogliście zdobyć? Wszak wszyscy mówią, że macie kadrę na bycie pierwszej piątce.
No właśnie, wytłumaczę to brakiem kadry. Brakowało po prostu osób w, w drużynie, było nas czasami pięciu i co skutkowało tym, że brakowało nam sił w drugiej połowie i traciliśmy punkty i stąd mamy ich tyle, ile mamy.
Dokładamy dzisiaj trzy punkty, macie razem dziewięć, czyli ta dziewiąta kolejka ostatnia będzie decydowała o tym, czy znajdziecie w pierwszej piątce. Jak do takiego spotkania w ostatniej kolejce podejść.
Musimy się skupić przede wszystkim na tym, żeby wygrać swój mecz i, no i zobaczymy, co, co się wydarzy w meczu Ibisu z Nowo Sądecką.
Dziękuję za, za wywiad.
Dziękuję bardzo.